Ujawniono okoliczności wypadku Katarzyny Stoparczyk? Zaskakujące ustalenia prokuratury. W piątek, 5 września 2025 roku, na drodze ekspresowej S19 w miejscowości Jeżowe na Podkarpaciu doszło do tragicznego wypadku. Zginęły w nim dwie osoby. Wśród ofiar znalazła się znana dziennikarka Katarzyna Stoparczyk. Wstępne ustalenia biegłych wskazują, że przyczyną jej śmierci były poważne obrażenia wielonarządowe. Prokuratura w Nisku, prowadząca to śledztwo, podała też inne ważne szczegóły wypadku. Ujawniono, że samochód, w który uderzyło auto, jakim jechała Stoparczyk, poruszał się z bardzo małą prędkością. Do tego tragicznego wypadku doszło 5 września 2025 roku kilka minut przed godziną 15 na jezdni w kierunku Rzeszowa, przed zjazdem na miejsce obsługi podróżnych. Strażacy, którzy przybyli na miejsce, musieli szybko uwolnić zakleszczonego w aucie 57-letniego Jerzego Cecha. Mężczyzna zmarł na miejscu wypadku. Niestety, pomimo podjętej akcji ratunkowej, nie udało się uratować też Katarzyny Stoparczyk. Wyniki sekcji zwłok Katarzyny Stoparczyk po wypadku. Pozostałe osoby, które brały udział w wypadku, zostały przetransportowane do szpitali. Wśród nich jest 29-letni kierowca czarnej Skody, którą jechała dziennikarka, oraz jadący w białej Skodzie 46-letni pasażer i 61-letni kierowca, mieszkańcy powiatu rzeszowskiego. Stan 29-latka określany jest jako ciężki. Sekcja zwłok ofiar wypadku odbyła się 9 września 2025 roku w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie. Jak poinformował TVN24 prokurator rejonowy w Nisku, Piotr Walkowicz, Katarzyna Stoparczyk zmarła w wyniku rozległego urazu wielonarządowego wewnętrznego, natomiast Jerzy Cecha poniósł śmierć wskutek urazu czaszkowo-mózgowego. Według ustaleń biegłych, dziennikarka miała zapięte pasy bezpieczeństwa w chwili wypadku. Oba pojazdy zostały zabezpieczone przez śledczych. Co wiadomo o przebiegu wypadku, w którym zginęła Katarzyna Stoparczyk?
Prokuratura rejonowa w Nisku prowadzi śledztwo w sprawie zdarzenia, które zostało zakwalifikowane jako spowodowanie wypadku komunikacyjnego ze skutkiem śmiertelnym, artykuł 177 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Za to przestępstwo grozi od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. Z dotychczasowych ustaleń prokuratury wynika, że w tył białej Skody Scala, której kierowca poruszał się z bardzo małą prędkością z powodu awarii technicznej, uderzyła czarna Skoda Octavia, którą jechała Stoparczyk. 29-letni kierowca czarnego samochodu był trzeźwy w chwili zdarzenia, co potwierdziło badanie alkomatem. Śledczy nie ujawnili jeszcze, czy oba pojazdy poruszały się tym samym pasem oraz dlaczego kierowca czarnej Skody nie zdołał wyminąć wolno jadącego auta. Z kolei krew 61-letniego kierowcy białej Skody została zabezpieczona do badań laboratoryjnych. Ze względu na odniesione obrażenia, badanie na miejscu było niemożliwe.